Jesteśmy w Parku Krakowskim, jednym z najpiękniejszych miejsc w Krakowie. Wszędzie stąd mamy blisko, a wokół mamy piękne, modernistyczne kamienice. Zapraszam Was do obejrzenia niezwykłego mieszkania znajdującego się tuż za rogiem na ulicy Chopina. Jeśli to mieszkanie zachwyciło Was tak jak mnie, dajcie mi znać, umówimy się na prezentację na żywo. A póki co możecie zajrzeć na naszą stronę w w w kropka brand and sell kropka p l i zobaczyć inne nasze nieruchomości, wirtualne spacery oraz filmy. Zapraszam!